Dobra, dzisiaj tutaj mamy Renault Espace dwa tysiące szósty rok i lekkie luzy odczuwalne na kierownicy. I dzisiaj sobie zdiagnozujemy, co jest przyczyną. Zdjęliśmy sobie koło i w pierwszej kolejności na myśl przyszedł ten drążek. Drążek maglownicy na drążku kierowniczym i zazwyczaj tutaj na tym przegubie się wybija. On tutaj ten nowy jest sztywny, a zazwyczaj się wybijają, bo tam jest wszystko plastikowe w środku. Ewentualnie tutaj za tym gwintem w maglownicy jest jeszcze tak jakby tuleja plastikowa. Ona też potrafi się wybić i chodzi na prawo, lewo. I najpierw sobie zdiagnozujemy to, czy się rusza. Czyli ten drążek tutaj z tyłu. On jest sztywno. Tam luz jest lekki, dlatego że na drążku kierowniczym tutaj na, na tym właśnie wszystko chodzi. Widzicie? Na końcówce drążka kierowniczego. Teraz złapiemy sobie tutaj za, za tarczę i luz jest mocno odczuwalny, nawet stukanie. Kolejnym już uszkodzonym elementem jest tutaj ten stabilizator poprzeczny, który jest mocowany na amortyzatorze tutaj w tym miejscu i on już też jest wybity. Cały chodzi. On idzie aż tutaj do dołu. Więc na pewno trzeba byłoby wymienić drążek kierowniczy z jednej i z drugiej strony, no i zrobić geometrię. Nawet słychać stuki. A to nam wyszło podczas jazdy. Przy mniejszych prędkościach kierownicza co zaczęła drgać lekko prawa, lewa strona. No i dzisiaj jeszcze zdjęliśmy sobie felgę aluminiową, gdyż urwał się e, czujnik e, ciśnienia powietrza w oponie. No i nam latało w oponie i hałasowało. Dlatego zdjęliśmy koło i od razu zdiagnozowaliśmy, że jest tutaj uszkodzona właśnie ta główka na drążku kierowniczym. No i co, będzie trzeba to w kolejności wymienić. Hamulce są w stanie dobrym, klocki, tarcza, jeszcze nie ma nawet rancika.
No.
Jeszcze jest oryginalna farba od nowości. Dobra, na razie to tyle. No i koszt takiego drążka maglownicy z tym przegubem to jest około dwadzieścia euro, czy jakieś osiemdziesiąt złotych. I ten drążek kierowniczy z główką, która łączy się tutaj na tym, na zwolnicy, czyli to jest jakiś koszt też około dziewiętnaście dwadzieścia euro, czyli osiemdziesiąt złotych. Czyli taka naprawa możemy ją wykonać własnoręcznie, zamyka się powiedzmy w stu sześćdziesięciu złotych. Czyli dwa elementy po osiemdziesiąt złotych jest sto sześćdziesiąt. No i wiadomo, po naprawie trzeba pojechać na ustawienie geometrii zbieżności kół. Bo wiadomo, nie ma takiej możliwości, żeby ustawić to idealnie, tak jak producent podaje parametry zbieżności kół. Dobra, na razie tyle, ja zakładam koło.
Dobra, zakładamy z powrotem alusa na samochód. Dobra, tu ustawiłem szpilki. Aż kurde, gorąca ta tarcza. Nie ma jak przytrzymać. Dobra. Tak powinno być dobrze. Na razie lekko sobie przykręcimy, żeby wszystko skontrować. I zaraz wam pokażę jeszcze, jaki jest luz, jak jest koło podniesione. Jak ruszamy kołem. Ostatnia śruba. Poblokuję ręcznie, później opuszczę koło. Znaczy samochód, to koło zblokuję już na opuszczono. Teraz patrzcie, jaki jest luz. trzy cztery milimetry, a może nawet więcej. Dlatego jest ten stuk taki metaliczny. Prawa, prawa, lewa chodzi. No góra, dół no jest sztywno, ale prawa, lewa chodzi. Teraz sobie będziemy z powrotem zakładać koło zapasowe do samochodu. I teraz tak. Dziewiętnastka klucz. I sobie luzujemy. Teraz zobaczę, czy idzie w tą stronę. I musimy po prostu za pomocą takiego klucza opuszczać linkę, na której jest zawieszone koło zapasowe pod tylną częścią samochodu. Chwilę to trwa, ale idzie. I żeby założyć potem koło zapasowe do samochodu, jest taki mechanizm w kształcie litery T podwieszony na lince ze sprężyną. Po prostu wkładamy w otwór i teraz sobie wciągamy linkę.
Dobra, teraz sobie sprawdzimy, czy jest na miejscu. Podnosić się zaraz będzie. Dobra, idzie do góry. Prawie na miejscu. Dobra. Siedzi. Jeszcze sprawdzimy. Jest już opór. Wyjmujemy klucz. Zaślepiamy tą gumową zaślepką i wszystko.